Brawo, brawo, bravissimo. Klaszczemy. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo. Dobrze. Serdecznie Państwa witamy w tym uroczystym, przepięknym dniu. Jeżeli Państwo nie pamiętają, to jest Pani Karinka, która prowadzi grupę, i ja, Bettina, czyli Beata.
Dzień dobry, witam.
Przygotowałyśmy razem z dziećmi przepiękny program życzenia. Dołączy się do życzeń Pani Dyrektor i wszystkich, tak, tutaj obecnych dzieci, tak? Życzymy Państwu przede wszystkim uśmiechu, radości, podwyżki w emeryturze. O, tyle humoru, co macie Państwo na te trudne czasy.
Zdrowia, wytrwałości, zdrowia, zdrowia, wytrwałości i przede wszystkim tego, żeby każdy dzień był tak piękny jak dzisiejszy i żebyście tak mogli się długo jeszcze cieszyć swoimi własnymi wnukami.
I jeszcze zapraszamy. Zapraszamy na nasz koncert. Teraz my przywitamy, myśmy przywitały dzieciaki, skrzaciki, to teraz wy przywitacie swoich dziadków piosenką, tak? Pięknie się kłania. Prosimy o muzykę. I śpiewamy. I kłaniamy. Witaj babciu, dziadku, w dniu waszego święta, bo ci niebo
No, taka para.
dwadzieścia jeden. Proszę, trzy, cztery, tak. Za to, że jesteś taka, proszę weź babciu lizaka.
Wojtek.
Że jesteś taka, dam ci słodkiego buziaka.
Wojtek. Wojtek.
No, wszyscy dają buziaka. Jasiu, Jasiu.
A ja poczęstuję dziadka czekoladką. A ja powiem jej wiersz.
Wiersz.
Dam ci lalkę, klocki i strażacką wieżę. Kamyk, trzy muszelki, dwa pluszowe jeże. Dodam jeszcze kubek i wisienki kapcie, a ty mi daj do zabawy swoją fajną babcię.
Prosimy teraz za chwilę, ponieważ a my nie mamy
Jednego dziadka.
Nie mamy ani babci, ani dziadka.
ani babci, ani dziadka.
Nie martwcie się, możemy wam pożyczyć.
Dziękujemy wam bardzo. Powiemy sobie. Nasze babcie, wyznamy teraz miłość, proszę.
Witaj nasze babcie kochają, te prezenty dla nich
Nasze babcie tak kochają.
Zaczaj! Głośno, głośno, głośno. I teraz my zaśpiewamy dla Państwa. Brawo, ukłońcie się. To uwaga, zaczynamy, a potem będziecie Państwo ściągi swoje przygotować.
Potem sobie proszę te karteczki przygotować, które były na...
Wszystkie babcie nasze. Głośno, głośno. Wszystkie babcie nasze są. Dziś dla was śpiewamy, pięknie się kłaniamy.
Babcie z dziadkiem fajnie jest. Babcie z dziadkiem fajnie jest.
Dziś dla was kłaniamy się.
Śpiewamy, pięknie się kłaniamy.
Babcie z dziadkiem
Fajnie jest.
Babcie z dziadkiem fajnie. Brawo, brawo, bravissimo. Klaszczemy. Brawo, brawo, bravissimo. Brawo, bravissimo, brawo, bravissimo. Brawo, brawo, bravissimo. To teraz my dajemy odzew na następną piosenkę. Uwaga, ruszamy pupciami, rączkami, bioderkami. Tak. Ruszamy! Chłopaki też. Pięknie dziewczyny, super chłopaki. Tak jest, ekstra. Super, uwaga. Jeszcze nie. Jeszcze się poruszamy trochę.
Jeszcze nie?
Wojtek. Nie. <laughs> Przygrywka. Babcia i dziadek wciąż o nas dbają, tak jak rodzice bardzo kochają. Dają nam w życiu wiele radości, są dla nas czułości. No a gdyby ich nie było, nie słyszę was głos, trudno by się żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał. No a gdyby ich nie było, głośno Marcin, trudno by się dzieciom żyło. Kto by bajki opowiadał, kto by mądre rady dawał. I się ukłońcie bardzo ładnie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Uwaga.
Babcia i Dziękuję.
I dziadek.
Ja poproszę do mnie Laurę
Chodź, Laurunia. My po kolei będziemy po prostu, żeby ten. Chodź, Lau.
wyczytywać. Laura.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Uwaga.
Babcia i Dziękuję.
I dziadek.
Ja poproszę do mnie Laurę.
Niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam.
Ma dzieciakom, swoim wnukom. Więc dzisiaj też będzie zdrowa przekąska, ale tą zdrową przekąską będą ja do wyboru pani jabłuszka. Proszę sobie wziąć po jednym jabłuszku, jeden nożyk.
Nożyk, no,
Ostrożnie, bo są ostre noże.
ostrożnie, bo są ostre noże bardzo.
Uwaga!
One są ceramiczne.
Najdłuższa łupinka. Komu się oderwie, ten odpada.
Proszę, uwaga.
Kibicujemy swojej babci!
Babcia, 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 o, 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 babcia idą.
Ale państwo babcia,
O, już padło, tu mamy, będziemy jeszcze taką łupinkę. O.
A, przepraszam bardzo, super, przepraszam.
O, ale ja tu już widzę, babcia, proszę, proszę do ręki, proszę.
To najbrawa dla babci sami sobie.
Tu jest babci.
Proszę zobaczyć, a tak drugie.
Babcia?
A trzeciej babci też.
Babcia!
Teraz państwo. Ale czemu wy brawo nie bijecie?
Ale bijecie? Co się stało? Co się, Wojtku, stało? Proszę, dla wszystkich dzielnych babci, odznaka dzielnej babci.
I serduszko na pamiątkę.
Proszę, tak, odznaka dzielnej.
Zabawimy się. Nie chcę cię, nie chcę cię, nie chcę cię znać. Pamiętacie państwo tą zabawę?
Tak.
Ja może poproszę tu jakiegoś dziadka, o, albo tutaj kogoś. No, którego dziadka mogę za trójka za trójką?
No. Patrz tam, tata ci zdjęcie robi.
I kubeczki na kredeczki.
Na kredeczki.
Można sobie postawić, bo to najlepiej tak, tak, tutaj postawię, popić dzieciaki, popić kochanie. Panowie, tak mają być natemperowane kredki.
Może każdy stanie po pięć
Każdy sobie weźmie ile
Odsuńcie się, do tyłu troszeczkę, Juleczka.